Włochate breloczki z Zootopii! Hej słodziaki, dzisiaj, podobnie jak nasz Stitch lub Labubu, będziemy otwierać Zootopię. Zootopia, tak jak wiecie, teraz podbija po prostu całą Polskę, bo jest dwójka, w sumie cały świat. Mamy do zdobycia 6 figurek i jest to z Miniso. Ja totalnie marzę o tej Judy.
O tej Judy? Tutaj jest Judy.
Ona jest taka tutaj troszeczkę smutna, ale są dwie Judy, ale ja bym chciała policjantkę. Czyli Judy, policjantka. Co prawda dzisiaj jestem lisem, ale nieważne. A właśnie, jeśli chcecie zobaczyć Zootopię w prawdziwym życiu, koniecznie zobaczcie sobie ten odcinek, ale potem, bo najpierw musicie przynieść mi szczęście i pomóc mi zdobyć Judy. Słuchajcie, jeśli teraz zostawicie kciuka do góry, to na pewno ona tutaj będzie. Z tego co widzę, nie ma rzadkiej tutaj, bo są tylko 1 na 6.
Czemu nie ma rzadkiej?
Wiesz co, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, najczęściej w Popmarcie są te rzadkie. Te są akurat z Miniso, aczkolwiek nie zamawiałam tego oficjalnie od Miniso, ponieważ na Miniso tego już nie było. Wzięłam to od resellera, w sumie od dwóch różnych resellerów, więc mam nadzieję, że mnie nie oszukał. Aczkolwiek zwróciłam uwagę, że te saszetki wyglądają podejrzanie, nie mają...
Ale tylko te czy te też?
Te też. Obydwie nie mają hologramu. Wiem, że to jest główny wyznacznik, natomiast też wiem, że raz trafiliśmy chyba z Top Toya z tego sklepu bez hologramu, ale ja to kupiłam w Top Toyu.
Okej, no to jest niebezpiecznie.
Więc... no właśnie, już mam coś tutaj suspicious. Koniecznie w komentarzu napiszcie mi, która część Zootopii jest waszą ulubioną, pierwsza czy druga. Może jeszcze nie oglądaliście drugiej, dajcie mi znać. A my zaczynamy. Zaczęłabym od jednej z tego boksa i jednej tej. I porównamy je, czy obydwie się czymś różnią. No w tych paznokciach będzie ciężko.
Poczekaj, to może ja ci pomogę, co?
Dziękuję. Tak, otworzyłeś.
No tak, no trzeba tak, wiesz, pomóc.
Ale to trzeba tu otwierać tym, no ale nieważne.
No już zostaw.
Z ceną się dosyć różniły. Ten kosztował 84 zł jeden, a za te niecałe 300 zł, czyli 50 zł wychodzi za boksa, dobrze mówię?
Ile? Okej. 3 dychy różnicy.
No, więc już coś tutaj jest podejrzanie. Te mają taką błyszczącą tutaj na powłokę, a te nie.
Powłokę, no. A te? Masz rację, gotową.
Okej, no to dlatego są droższe. Zaraz się przekonamy. Tutaj już Kitek troszeczkę zepsuł.
Ja zepsułem.
Zobaczymy zaraz, czy się różnią saszetkami. Ej, one będą mięciusie, jak labubu. Tosik.
Kiwania kontra rzeczywistość.
Wow. Ojejciu, ojejciu, myślałam, że to Judy, policjantka. Wow, lis policjant! Jak on wygląda? No dobra, troszeczkę ryjek ma tutaj uszkodzony, ale mogło się to zdarzyć w trakcie po prostu produkcji. Ma dziwny ten krawacik taki. Czekaj, może to wszystko ułożymy. Ojeju, jego nóżki się trochę powyginały. I ten pasek mu trochę spada, może schudł ostatnio. To dlatego mu spada. Miniso, Disney, ale wiecie, to wszystko można podrobić. Nie ma tu żadnego tego zeskanowania. Tu mamy taki breloczek. To jest przeszyte na nitkę i można to odwrócić, jeśli tego nie chcemy. Oczkami nie rusza. A karta, właśnie karta, to jest ważne.
Oficer Nick. No wygląda całkiem, całkiem. Co uważasz?
Bardzo ładna.
Zestawmy to teraz z tym. Zacznijmy od tej lekko uszkodzonej, ale akurat ja ją uszkodziłam, jak wyjmowałam ją po prostu z pudełka, z przesyłki. To jest moja wina. Patrz, ona ma inne rozdarcie niż tamte.
Całkowicie inne kartonki.
No, całkowicie. Ale to też pamiętaj, że nawet labubu się różniły z oficjalnego Pop Martu po prostu w zasadzie od tego, kiedy zostały stworzone. Bo oni tam później zamienili, pamiętasz, te woreczki w produkcji.
No było jak było. Mam nadzieję, że to jest oryginal.
No ja też mam nadzieję, koszt 74 zł za jedną. Za jedną, widzowie! To jest masa pieniędzy, ale patrz, saszetka jest identyczna. Wydaje mi się, że jest troszeczkę większa. Nie uważasz?
Otwórz, zobaczymy, co jest w środku, wtedy porównamy, czy to jest większe od tamtego. Jest większa.
Jest większa. Okej, czyli na pewno one się różnią.
Zdecydowanie większa.
Czyli jedna z nich może być podróbką, albo obydwie są podróbkami. Otwieramy! Teoretycznie mamy większą szansę na zdobycie wszystkich, no bo mamy aż 8 boksów. Dobra, i w środku. O mój Boże, o mój Boże, o...
O mój wow.
Judy, policjantka!
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Ładna!
Ona jest ładna, tylko czy ty to widzisz?
Co?
Przecież to wdzianko jest zupełnie inne od niego.
Ej, faktycznie, ten pasek jest inny.
Nie ma szans. Wygląda na oryginał, a to wygląda na totalną podróbę. Ania, no.
Wiesz co? Cieszę się, że chociaż jest oryginalna, bo kosztowała 84 zł.
Ale...
Ma takie uszka, jakie one są mięciusie i urocze. Bardzo mi się podobają. Metka. Ej, metka mi się trochę różnią. Tutaj jest tak samo. A nie, mają dosłownie identyczne metki. Jej nóżki są na swoim miejscu, nie były obkręcone, więc totalnie wyglądają legitnie.
No widzisz, a u niego nie ma.
Nie ma tu karty, ale w pudełku jest.
O właśnie, Miniso chyba zawsze miało tak kartę.
W pudełku? I ta karta jest zaokrąglona, tak jak powinna być.
No, patrzcie.
A ta jest kanciasta.
To nawet nie jest karta. To nie jest karta. Ania, dlatego były tańsze, rozumiesz?
Okej.
Zostaliśmy wprowadzeni w błąd.
Dobra, ale cieszę się, że chociaż te, właśnie to już mnie nie grało, że one są takie ładne, błyszczące.
Masz trafić Nika i mnie to nie interesuje. Skoro kupiłaś podróbę,
No z tego. Ej, faktycznie, jeśli trafimy tu Judy, to wtedy je porównamy i zobaczymy, jak dokładnie wyglądają te same.
to otwieramy tu, aż nie wyjdzie Judy. Szybciej.
Dobrze.
Znowu.
Ała!
No po co kładziesz te łapy tutaj, co?
Zgniotłeś mi łapkę.
Łapy, po co to kładziesz, no?
Dobra, spróbuję jeszcze raz to otworzyć, bo może... Nie. Au!
No tak się otwiera.
Kitek.
Tak na pewno.
No później się dziwisz, że nick jest taki.
Ale...
Taki to znaczy jaki?
Znaczy jaki, no?
No uszkodzony przez ciebie. Proszę bardzo, chcesz się wymądrzeć, to otwórz.
Ale nie, ja nie. Tak otwieram dinozaury. Proszę bardzo.
Skąd wiesz, jak otwierają dinozaury?
Jesteśmy kolegami.
Jesteś tak stary? Okej.
Tak, jestem kolegą z dinozaurem. Proszę otworzyć tą saszetkę i mnie nie denerwować, rozumiesz?
<laughs> Ej, totalnie cieszę się z tej zoo. To jest Judy?
Szybko poszło. To jest Judy.
To jest Judy?
To jest Judy i teraz co jest ważne, żeby nie pomylić.
O mój Boże.
O mój Boże.
Serio nie pomylić? Patrz na oczy. Twarz w ogóle inna. Pasek inny.
Słuchaj, ta jest na pewno mniej szczegółowa, a chyba jest bardziej, dużo bardziej
Tak. Jest ładniejsza, ma inny w ogóle ten brelok. Zobacz, ta ma różowy, ta ma niebieski. Ten materiał jest inny niż ten. Ten kołnierzyk jest o wiele taki, wiesz, szerszy i rozległy i tu widać nitki, a tu jest ładnie wszystko uszyte. No i zobacz, ma tutaj uszkodzoną stópkę i te stópki znowu są pokręcone, a ta ma wszystko idealnie.
pokręcone stópki. Tak to jest właśnie, widzowie. Uważajcie na pokręcone stópki.
Uważam, że ta jest oryginalna, mimo że nie miała hologramu.
co mnie bardzo zdziwiło.
Albo lepsza podróba.
Myślisz, że aż tak? I nie spotkałam się z tak dobrymi podróbami labubu. Więc sądzę, że jest to oryginał. Aczkolwiek chciałabym tutaj trafić właśnie jeszcze inną figurkę, nie Judy, żeby z oficjalnej.
Dobra, to tu trafmy i zobaczmy, co musimy trafić tu.
O, tu jeszcze mamy porównanie kart. Ta jest bardziej taka fioletowo-różowa, a ta szara.
Ta profesjonalnie wygląda, ta dla nubków, ta profesjonalnie, ta dla nubków.
Tak. Aczkolwiek uważam, że nie ma co. Zobaczymy, co tutaj wylosujemy, żeby zdobyć tą samą rzecz tutaj, która nie będzie Judy, bo już ją mamy oryginalną. Zróbmy to w ten sposób. I o tyle fajnie, że te karty są w środku i jakby ja sobie od razu nie zdradzam, kto to jest, więc tutaj jest na plus, bo w tym było na zewnątrz, ale w sumie tak jest faktycznie w oryginałach, że karty są na zewnątrz.
No mówię, że jest na zewnątrz.
No trudno.
Tak to jest, jak się po taniości próbuje zdobyć.
O matko, to będzie nick, ale to będzie inny nick.
O, ten fajny.
Ej, ładny.
Ładny, ale widać taki brak szczegółów.
Wiesz co, spojrzałam się najpierw na jego twarz. Jego twarz jest bardzo urocza, natomiast no widzę już po tym wdzianku, że jest... O, na rzepy. Można go rozebrać. Ej, nick, będziesz...
O.
No chyba nie będzie przypominał tego. Nie, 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 raczej nie.
Nie, raczej odpuśćmy. Dobra, jakby sprawdźmy, co jest tutaj, wtedy porównamy te dwa niki, bo tam na pewno jest nick.
Te dwa niki. Nie jest zły. Jak za 50 zł, no jest breloczkiem. Smutno mi jest.
Pokaż, pokaż, pokaż tutaj.
Bardzo ciężko od resellerów kupić, bo często ci resellerzy mają wykupione komentarze i te komentarze pokazują zdjęcia oryginałów, a niekoniecznie od klientów. Dlatego jest to mega ciężkie. Ja próbowałam przejrzeć wszystko, no ale trafiłam na takie i na takie. Ale chociaż w połowie mi się udało. No dobra, zobaczmy, czego tutaj szukamy, żeby porównać.
Tylko nie Judy.
Znaczy Judy, ale nie policjantka może być, pamiętaj. Bo jest jeszcze w tej wersji.
Nika chcemy, Ania, Nika albo <gasps> Tom, baranicę Tom.
Nie, ja chcę teraz Nika.
Owieczkę, przepraszam.
Ja chcę Nika z tej serii. Mam już Judy, teraz chcę z oficjalnego Nika. Proszę. Błagam, mamy dwa do porównania. Obojętnie który. Ważne, żeby to był Nick. Jeśli ktoś jeszcze nie zostawił kciuka do góry, to wesprzyjcie mnie. Naprawdę pomogły wasze kciuki do góry z Judy.
Teraz macie szansę. Tak, teraz macie szansę zostawić kciuka, dawaj. 3, 2, 1.
2, 1.
Czemu tego nie otworzyłaś jeszcze? No ile mają czekać widzowie? Macie jeszcze dodatkowe 2 sekundy. 2.
Rozrywamy. To myślisz, że to jest takie łatwe w tych paznokciach? Jak ludzie sobie w tym radzą? Delikatnie. Powiedziałam delikatnie. Ej, to jest fajne, bo to jest takie faktycznie większe. Od tej strony otwarcie.
Otwórz, zamknij oczy i zgadujesz od razu, co to jest. Masz na to 5 sekund.
5 sekund.
Tak, wyjmujesz 5 sekund od tego.
Czekaj, wyjmę dla widza.
3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5.
Judy.
Która?
Ale Judy inna, bo ona ma kapel...
Dobrze, raczej dobrze.
Ale ładna! Zobacz na jej twarz!
Dobra, ona jest fajnie dopracowana. Pytanie jest jedno, gdzie jest nick?
Cute! No wiem.
Spójrzcie tu, gdzie jest nick, się pytam.
Ale super to wygląda, bardzo mi się to podoba. Oczkami nie ruszam, bo sprawdzam, bo nie wiedziałam, że Skull Pandy ruszają. Zawsze już teraz będę sprawdzała. Super, ten kapelusik ma taki na sobie w swojej farmie marchewkowej. Bardzo jest ona urocza, jest ona przyjemna, ma takie stópcie tutaj. A, jeszcze karta. Brawo. Brawo.
Co ty zrobiłaś, Ania?
Czekaj, gdzie jest moja karta od tego? A, w środku, no tak.
No, Ania.
Nie, nie. Okej. Karto, nie buntuj się. I teraz...
Trzeba... Poczekaj, załamało się.
Tak, też mi się wydaje. I teraz dla porównania trzeba zrobić dokładnie taką Judy w tych boksach.
Szukamy panienki Judy. No właśnie, gdzie? Ja się pytam, gdzie? Jest popko.
<laughs> No co, no ona jest taka, no.
Zrobimy z niego pasztet.
Nie, to jest ona. Nie, Boże, nie! Nie, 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 nie jem mięsa. Nie chcę o tym słuchać.
Zgodziłaś się. Zgodziłaś się.
Idziemy dalej. Jest to bardzo leciutkie, ale nie mamy jeszcze żadnej, no tej... Jak ona się nazywa?
Wiem, baranicy.
Belweder?
No, nie baranicy, tylko no, owieczki.
Belweder. Musimy tutaj zdobyć Judy, tą plażową i właśnie tą owieczkę razy dwa. Ciekawe, czy uda nam się trafić wszystkie i które nam się trafią powtórki.
Mhm.
Przekonajmy się.
Może jest tak zrobione, że wszystkie 6 są. Dawaj.
Ale w ogóle się cieszę, zaraz sobie je do torebki przypnę, będzie tak sztos. Gdyby nie porównywać, to one wyglądają ładnie.
Ej. Wygląda dobrze.
Wygląda bardzo ładnie.
Ale ma nóżki wykrzywione.
A, no widzisz.
Wszystko wiadomo po tych stópciach.
Tutaj jeszcze ma troszeczkę właśnie ten lakier zdarty, ale ta sukienka jest całkiem, całkiem. Ma piękne okulary i twarz jest nieporysowana w porównaniu do tamtych. Ma bardzo przyjemne to futerko. No i właśnie ten breloczek, aczkolwiek tutaj trochę kolory wyglądają na brązowe. Ciekawe, jak powinno wyglądać w oryginale. Zobaczmy na tym pudełku. Ej, tak, chyba ona powinna mieć bardziej brązowo-fioletowy strój niż niebieski.
Nieważne, whatever. Dawaj next step.
Dlatego tak ciężko było jej ogólnie zdobyć, ponieważ to są boksy z pierwszej serii.
W pierwszej serii.
Ciekawe, czy będą boksy z drugiej.
I trafimy węża.
A Gary'ego, no! Ej, tak by wisiał fajnie, można go tak opleść. Gary był taki słodki Grzegorz w polskiej wersji. Gary.
Grzesiu.
I on tak słodko mówił, bo kiełka nie miał później, ale to nie zdradzam wam czemu.
Tak właśnie wyglądał.
A, ja mówię, na kogo ty wskazujesz? Przed chwilą chciałam powiedzieć, żeby tu był Gary. Kitek!
No co?
Jak ja cię palę!
Niech będzie i Gary.
Do tego kosza wyląduje jakakolwiek powtórka. Powtórek tutaj nie manifestujemy.
Mi się wydaje, że będą wszystkie tutaj.
Pamiętajcie. O.
Nie.
Mieliśmy z tego Judy?
Nie.
Nie mieliśmy z tego Judy. Nie mieliśmy! Do porównania! Porównamy ją od razu.
Może to zdjąć kapelusz?
Tak, bo ogólnie ich stroje można zdjąć. O to chodzi w tej serii.
Fajnie. A pokaż tą.
Tej...
Postawię.
O, ta jest przyszyta.
No właśnie.
Postaw na tych nóżkach.
Oj, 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 stópcie królisia.
Ojoj. Karty
Za ciasne spodenki.
też jest bardziej taka... I nawet kolor futra się tutaj różni.
Tu widać, zobaczcie, brudny pyszczek, trochę niedopracowań, ale ogólnie szczerze nie wygląda aż tak źle, jak mogłaby wyglądać.
Tak. Ale patrz, z Labubu też tak było. Jak już były podróbki Labubu, to niektóre wyglądały tak okej, a niektóre wyglądały porażka.
No.
Ale z tego jestem mega zadowolona, będę sobie je nosiła. Słuchajcie, ostatni boks i jeśli tu będzie powtórka, to trafi do tego kubła, ale ja bym chciała właśnie ją.
Nie będzie powtórki, nie będzie powtórki, trafimy tą ostatnią. Ja ci mówię, że specjalnie zrobione, żebyś miała wszystkie 6.
Myślisz? Tak jest w Popmarcie. Jeśli kupi się taki boks, to wtedy jest taka szansa, że zdobędziecie wszystkie figurki, a zamiast jednej figurki będzie rzadki albo właśnie tamta figurka. Możesz zdobyć prawie wszystkie. No dobra, błagam. Nasza owieczka w więzieniu, w pomarańczu i z pofarbowaną pryną.
Kupryną.
Błagam, błagam, błagam. Czy to będzie to? Ja zamykam oczy. To będzie ona. Widzowie? Coś mi wypadło?
Uuu, żenada, żenua, żenude,
O nie. To nie... To jest Judy!
O nie, kurczę, no widzisz, tak się przemądrzałeś, no. Ale nie szkodzi, ważne, że mamy chociaż jedną owieczkę. Ej, porównajmy między sobą, podaj mi tamte, proszę.
Jest dobrze, i tak jest dobrze.
Ta jest trochę brudna, czyli za każdym razem po prostu to randomowo chodzi, ale zobacz, jakie ta ma brzydkie oczy. Ta już nawet ma ładniejsze. Tu jest bardzo porysowana, więc nawet podróbka od podróbki się bardzo różni i ta ma bardziej porysowane stópki niż ta. Po prostu randomowo robią, a z reguły jak robią oficjalne, starają się na pewno w 100%.
Mniej defektów, no.
Więc ty idziesz, przepraszam, tutaj. A ja najbardziej cieszę się oczywiście z naszej oryginalnej Judy policjantki. Jest moją ukochaną postacią. Jest mega cute i w ogóle to fajne, że ona tak dąży do spełnienia marzeń, mimo że inni mówią, że nie da rady. Więc w ogóle, że Zwierzogród jest tak cudownym filmem animowanym.
A.
Totalnie wam polecam. Jeśli chcecie, żebym otworzyła na kolejnym odcinku kolejne saszetki właśnie z ogrodu, znajdę jakieś, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem 3000 łapek do góry, a my, słodziaki, widzimy się na tym zwierzogrodowym odcinku. Buziaki, pa!